Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, dobrze, że dotarliście mimo mrozu, dotarliście na kolejny dzień naszych rekolekcji, a atmosfera się już zagęszcza w takim pozytywnym sensie, zagęszcza się w Słowie Bożym, w liturgii Słowa, bo już coraz bliżej świąt i temu wielkiemu wydarzeniu towarzyszą inne cudowne wydarzenia poprzedzające. Więc są to bardzo czytania mocne, konkretne, mało w nim działania człowieka, więcej działania Pana Boga. Pan Bóg się objawia, Pan Bóg się pokazuje, że staje się człowiekiem, że przychodzi na nasz świat. Niebo łączy się z ziemią. Moi drodzy, chciałem dzisiaj trochę powiedzieć o tym rozpoznawaniu obecności Pana Boga w tych wydarzeniach wokół nas, w naszym życiu. Nie do końca tak będzie, bo faktycznie te czytania dzisiejsze, to słowo nas już bardzo skupia na przeżywaniu świąt Bożego Narodzenia, ale myślę, że za każdym razem znajdziemy coś, co pokazuje tę obecność Pana Boga w naszym życiu, pokazuje obecność Pana Boga w naszym świecie. I kilka elementów chciałem z tej liturgii słowa wyciągnąć. Słyszeliśmy w pierwszym czytaniu piękny opis o narodzinach Samsona, o tym, jak jego żona, jego matka była niepłodna, o tym, jak usłyszała od Boga, że porodzi syna, który wyzwoli Izrael, który będzie wielkim wojownikiem, zacznie wybawiać Izraelitów z rąk filistyńskich. Jest taki piękny moment, kiedy ona po tym objawieniu się idzie do męża i mu zdaje relację. Zachariasz, jak wychodzi ze świątyni po odbyciu swojej służby przypisanej mu przez prawo, też idzie zaraz do żony. Moi drodzy, trzeba dzisiaj nam dziękować, jeśli taką macie sytuację, dziękować Panu Bogu, jeśli macie męża, żonę, z którym razem dzielicie wiarę. Razem jesteście katolikami, nie tylko od święta, ale razem się modlicie, połączyła was wiara.
Rozumiecie, jak Pan Bóg działa w waszym życiu, wspieracie się, że możecie jeden do drugiego przyjść i się tym podzielić. Tworzycie jedno ciało, jedno ciało wiary w Chrystusa. To jest niesamowite, to jest niesamowita, niesamowita łaska. Więc ci, którzy są w tak cudownej sytuacji, że mogą polegać na swoim mężu, żonie, jeśli chodzi o wiarę, jeśli chodzi o bliskość z Jezusem, to trzeba za to Panu Bogu dziękować. Trzeba to też wykorzystać w służbie, bo jeżeli Pan Bóg nas jakąś łaską obdarza, to nie po to, żebyśmy się nią zachwycali, żebyśmy budowali samych siebie i świecili słońcem, blaskiem wychodzącym od nas, ale żebyśmy się tym dzielili. Tak jest z wszystkimi łaskami, darami. Więc święte małżeństwa, które macie, męża, żonę, którzy się modlą, którzy chodzą, przyjmują komunię świętą, macie promieniować, macie być tymi, którzy tą wiarą się dzielą. Jeśli tak nie masz, jeśli w drugą trochę jest tak, że mąż bardziej ciągnie albo żona w stronę Jezusa, że gdyby nie żona, gdyby nie mąż, to tej relacji do Pana Boga by nie było. To też jest łaska, to też jest łaska, aby się modlić za tę drugą osobę bez takiej agresji, bez jakiegoś ciśnienia, ale z wielką ufnością przed Panem Bogiem, że On przemienia serca. I przecież jest wiele przykładów małżeństw, kiedy jedna strona pociągnęła do Chrystusa drugą, nawróciła i Chrystusa objawiła i razem mogli się cieszyć miłością, wzajemną miłością do Boga. Są osoby, które spotkałem, które w życiu im się nie udało w małżeństwie, a jednak modlą się jeden za drugim, za drugim. Jeden, mimo że ten mąż odszedł, żona się modli, żeby nie utracił tego zbawienia, żeby Pana Boga odnalazł. I często po latach ma radość, kiedy ten mąż czy żona pojednali się z Bogiem, pojednali się z Kościołem. Wiele takich przykładów znam. Byłem w Afryce. Afryka jest moją wielką miłością, niespełnioną, bo mogłem w niej mieszkać tylko przez rok. I to ciągle mam żal do Pana Boga. Jak wczoraj mówiłem, że trzeba krzyczeć, to ja codziennie krzyczę, żeby mnie Pan Bóg pozwolił znowu wrócić do Afryki, bo tam się najlepiej czułem jako ksiądz i zawsze, zawsze o tym marzyłem. W każdym razie miałem tę łaskę, że byłem przez rok w Afryce i żyłem pomiędzy Masajami, ludem, który otacza, żyje wokół Kilimandżaro, w Kenii, w Tanzanii. Jest to lud pasterski. Oczywiście już się tam wkrada zachodnia kultura, całe globalne rzeczy, przejmują różne rzeczy, ta kultura na tym cierpi, ale mimo wszystko jeszcze mają swoją tożsamość, jeszcze te swoje zwyczaje kultywują. I tam od wielu lat po stronie kenijskiej działają dwie parafie katolickie, już od 50 lat. I tam się normalnie taka praca misyjna się jeździ po różnych miejscach, po różnych małych wspólnotach, wioskach, kościółkach i się katechizuje, przygotowuje do sakramentów, spowiada i sprawuje Eucharystię i później błogosławieństwa, które są, wiadomo, w Afryce rozbudowane. I tam w tym kościele, bardzo takim prostym, prymitywnym, oczywiście są kobiety, górują kobiety. Kobiety, na których barkach spoczywa cała praca, faceci tam, panowie są tylko takimi szefami, są takimi pasterzami, którzy tylko liczą swoje stada, a tak naprawdę w praktyce wszystko robią kobiety. Zajmują się zwierzętami, zajmują się dziećmi i też budują dom. Na ich głowie jest wszystko. I te kobiety są bardzo często bardzo pobożnymi katoliczkami. I przyjeżdża się do nich, śpiewają, naprawdę coś pięknego, śpiewają, bo nie mają nic innego, tylko mają tą wiarę, to jest jedyna ich wartość. Modlą, jak się modlą różaniec, to nie jak u nas, tak ledwo to tam wymęczą wszyscy, albo niektórzy znowu jakieś zawody robią pompejańskie, tam ileś, na ile muszę tam się różaniec te kobiety modliły tak, jakby to Maryję widziały, tak jakby czuły jej obecność, bo one tym żyły. W każdym razie zawsze byłem uderzony ich wiarą. I teraz mamy piękną mszę, mamy piękny różaniec, szczere serca, otwarte na Pana Boga. I później przychodzi do komunii i one do komunii nie przychodzą. Ja się zastanawiam, czy się pytam, czemu do komunii żeście nie przystąpiły, co się stało. Okazuje się, że one są pierwszą, drugą albo trzecią żoną, bo tak jest u Masajów, jest wielożeństwo i one są tego świadome i z tego powodu nie przyjmują komunii. To nie jest ich wina, bo mężowie w ten sposób funkcjonują, że jak się to stado zwierząt rozwija, jest coraz więcej dzieci, kobieta jest coraz starsza, to ona już nie wyrabia, żeby to wszystkim się ogarnąć. Więc on szuka drugiej żony, która się obok wprowadza, obok dom buduje, ta musi ustąpić i tak jeszcze druga, trzecia, nie? I teraz wiadomo, że jest też konflikt między nimi, ale jest po prostu taka sytuacja, w której trudno mówić o naszej wierze, o tym, że ma być mąż i żona, kiedy jest to wielożeństwo. I trudno to wytłumaczyć i trudno znaleźć też człowieka, który świadomie się zdecyduje na, że będzie jedna żona, jeden mąż. I one, te kobiety, nie dość, że prawda, tej komunii nie przyjmują, to one jeszcze na koniec, kiedy ten mąż się już starzeje i za chwilę umrze, one jeszcze zadbają o to, żeby go ochrzcić. I żeby on jeszcze komunię przed śmiercią przyjął. I to miałem kilka takich chrztów już tych seniorów, tych patriarchów lokalnych, którzy mieli kilka żon i oni jeszcze na koniec zdążyli wejść do kościoła, wejść do wspólnoty zbawionych. Więc taka współpraca, taka niesamowita rzecz jest ogromną, ogromną łaską i to widać. Zachariasz z Elżbietą, rodzice Samsona, widzieliśmy to z Maryją i Józefem, tak było między Abrahamem i Sarą. Starzy ludzie, którzy nie mają dziecka, kiedy Pan Bóg im obiecuje, jednoczą się w tej miłości i ten cud nowego życia się wydarza. Modlimy się też, tak jak dzisiaj było w modlitwie wiernych, modlimy się za tych, którzy nie mają dzieci, nie mogą ich mieć, za pary, które przez lata się o nie starają. Wiecie dobrze, że to jest plaga w naszym zachodnim, bogatym świecie, że nie ma dzieci, że bardzo trudno jest mieć zdrowe dzieci to od razu. Ile młodych ludzi przychodzi, młodych par, bardzo też wierzących, przychodzi i nie wie, co robić, bo już tyle się modlili, tyle próbowali, różne terapie, bardzo drogie, bardzo też bolesne, wstydliwe podejmowali i nie mogą. I ciągle gdzieś przeżywają ten dramat, że nie mają tych dzieci, że nie mogą sobie na to pozwolić. Wracam do Afryki i tam widzę, że tych dzieci jest pełno.
I żyją ci ludzie w ciężkich warunkach i te dzieci mają. To chyba są te naturalne procesy, które temu towarzyszą, ale też myślę, że w każdej sytuacji, czy tej afrykańskiej, kiedy te dzieci są i są zdrowe, i w tej, której my żyjemy, zachodniej, kiedy jesteśmy zniszczeni, kiedy się starzejemy, kiedy przez to wszystko zniszczony świat, zanieczyszczony, tracimy tą zdolność, aby się pomnażać, aby było nas więcej i te choroby, które nas męczą, to nieważne właśnie, czy w jakiej jesteśmy sytuacji, zawsze jest okazja, zawsze jest przestrzeń, aby Panu Bogu zaufać. To też pokazuje, jak bardzo nasz Pan Zbawiciel jest Panem życia i śmierci. My sobie o tym zapominamy, bo myślimy, że możemy jakoś sobie to życie dzięki medycynie i innym rzeczom przedłużyć, a tymczasem nic nie potrafimy, nic się nie posunęliśmy do przodu. Ciągle jedynie Bóg jest Panem naszego życia. Jechałem kiedyś w samochodzie w okolicach właśnie Zmartwychwstania i w radiu była jakaś transmisja, jak to jest zazwyczaj z różnych kościołów i z jakiegoś prawosławnego kościoła była taka piękna modlitwa, że Pan, który nie zna śmierci, nie? Pan żywota przeszedł przez śmierci wrota, że ten Pan, do niego bezczelnie podchodzi niewolnica śmierć. Niewolnica, która nie powinna w ogóle na tego Pana swojego patrzeć, a co dopiero odzywać się. Ta bezczelna niewolnica coś mu mówi o śmierci, Panu życia. I to w ogóle jest jakiś absurd, nie? I ona po prostu wygłupiła się strasznie. Ona na to głupstwo jej oczywiście Pan Bóg pozwolił, bo chciał przejść całą głupotę tego świata, cały bezsens i zło i absurd, przejść do samego dna. Więc On niewolnicy po śmierci pozwala na takie harce, na taką bezczelność. Ale tylko na chwilę, bo zaraz wszystko wraca do porządku, bo On jest Panem życia i śmierci. Moi drodzy, Zachariasz, nie jest to powiedziane wprost, ale Zachariasz został jak gdyby pokarany, stał się niemy, bo nie uwierzył.
Bo zaczął mieć wątpliwości. Przypomina to też Sarę i Abrahama, Sara się śmiała na słowa anioła. Jak to? Przecież my tacy starzy, jak to jest możliwe, że będziemy mieć dzieci? I też w ten sposób jakiś została ukarana. Tak samo Zachariasz staje się niemy, żeby swoją wiarę odzyskał, żeby to wszystko przemyślał, żeby uwierzył całym sobą, że w coś, co nie wydawało mu się niepojęte, żeby uwierzył. Moi drodzy, my często też w te niepojęte rzeczy nie wierzymy. Nie wierzymy, że może się coś w naszym życiu stać, wydarzyć, że Pan Bóg może w taki sposób zainterweniować, dając tym staruszkom dziecko, że Pan Bóg może coś naprawdę zmienić tak radykalnie. Nie wierzymy. Byłem, wracam, bo już o tych kolendach mówiłem, byłem znowu na kolendzie 13 grudnia w tym roku. I jedna pani, rodzinka, siedzi tak przede mną, takie zapuchnięte oczy. Ona mówi, mówię, co się pani stało? No ona jakieś ma uczulenie, chodzi do lekarzy, nie wie co się dzieje, różne leki bierze, krople, ale ma spuchnięte cały czas te oczy, ciężko jej widzieć. A ja mówię, dzisiaj jest 13 grudnia, dzisiaj jest świętej Łucji, tak mi przyszło, patronki od właśnie chorób oczu, to może się do niej pomodlimy, nie? I pomodliliśmy się, wszyscy ucieszyli, że tak się złożyło, że akurat 13 grudnia Łucji. Więc zaczęliśmy się tam modlić i nie wiem, jak to się skończyło, czy jej coś Pan Bóg pomógł w tej sytuacji, bo poszedłem dalej, ale coś takiego się wydarzyło, niezwykłego, ja to tak odebrałem. Mój znajomy ksiądz, nie jezuita, diecezjalny, mówi, ja jestem takim księdzem, wiecie, na pół gwizdka. Mówi, no między tak trochę chciałbym rzeczy duże robić, wielkie dla Pana Boga, no ale często mi brakuje siły, mi nie wychodzi. To tak wpadam w takie, a żeby tym autem jakoś zajechać gdzieś, żeby tam coś zobaczyć, nie? Jakoś te życie przepędzić. I mówi mi, że ze swoją grupą odnowy w Duchu Świętym, do której został przydzielony przy parafii, modlili się i była osoba na wózku. I on słyszy głos, mówi, musisz powiedzieć jej, żeby wstała w imię Jezusa. I on, no jak to, co mówi, Panie Boże, go to tak męczyło, męczyło, ale w końcu mówi, czy ty kiedyś podszedł do tej kobiety na koniec tej modlitwy, ta cała wspólnota już tam kończyła modlitwy Mówi, czy ty kiedyś poprosiłaś Pana Jezusa o to, abyś mogła wstać? Czy go tak osobiście poprosiłaś, żebyś mogła wstać? I ona mówi, nie, to ja już się z tym pogodziłam, że tak będzie. Poproś go, że chcesz wstać. No i on, zaczęli się modlić i on mówi, w imię Jezusa wstań. I normalnie ta kobieta wstała razem z tą całą grupą, ją przeprowadzili dookoła kościoła, później znowu usiadła. I się skończyło tym, że przeszła z tego wózka już na kulę, przy pomocy bereł się porusza. Więc ten kapłan się całkowicie zmienił, bo coś, co wydawało mu się niepojęte, się wydarzyło i on miał w tym udział. Moi drodzy, potrzebujemy w tych dniach, kiedy się dzieją te rzeczy, potrzebujemy też zamilknąć. I o tym, bo te święta to nie tylko, że my sobie powtarzamy tą sytuację, która się kiedyś wydarzyła, ale my chcemy na nowo tę sytuację przeżyć, to wydarzenie. I o to chodzi, że Pan Bóg nie jest Bogiem zmarłych, umarłych, tych, którzy byli, tylko jest żywych i On jest tu i teraz. Więc te święta, Boże Narodzenie mamy przeżyć tu i teraz. Więc jeśli takie wydarzenie się rozegra, że Bóg się stanie człowiekiem, to może my się też jakoś podepniemy, mówiąc brzydko, do tego wydarzenia i też na nas spłyną jakieś łaski. O tym trzeba pomyśleć też na modlitwie, że mogę się do tego podpiąć, jak pasterze, którym nagle ogłoszono, że się narodził Zbawiciel, zaczęli wychwalać Pana Boga, zobaczyli anioły, chóry niebiańskie. My się, tu Elżbieta z Zachariaszem przy okazji narodzin Jezusa, ci staruszkowie wreszcie mają dziecko, więc jest cały taki krąg tych rzeczy, tych łask, które wokół tego wydarzenia centralnego się rozgrywają. Pan Jezus zmartwychwstał, to się groby otworzyły i zmarli wyszli z nich, nie? Więc jeśli tak z wiarą chcemy to przeżyć, to też przynieśmy do Jezusa, który staje się, do Boga, który staje się człowiekiem, przynieśmy to nasze życie, te miejsca, gdzie chcemy, aby się On narodził, aby się objawił z taką głęboką wiarą.
Więc stajemy się niemi, aby te tajemnice rozważać. Te tajemnice są wieczne i żywe. I te tajemnice na nowo mogą nas uzdrowić, uzdrowić naszą wiarę. I też otrzymać, kiedy rozważamy to wszystko, otrzymujemy też łaski, że sami uczestniczymy, sami stajemy się tymi, którzy przyjmują Jezusa, że Jezus rodzi się też w moim życiu, w moim sercu. Więc zachęcam do takiego przeżywania was, tych wydarzeń, jakby one się miały wydarzyć po raz pierwszy, tu i teraz, i że wy jesteście, my wszyscy jesteśmy szczęściarzami, że możemy być tego świadkami, że to się dzieje na naszych oczach. Potrzebujemy takich ludzi wiary. Potrzebujemy takich ludzi wiary. My już ich niektórych znamy i wiemy, że do tego człowieka muszę zawsze przyjść. Jak coś się dzieje, tego muszę poprosić o modlitwę. Jak się będzie właśnie działo coś, to ten mnie pocieszy, ten mi powie, nie martw się, Pan Bóg to ma w swoich rękach. I mamy się też takimi świętymi stać, takimi ludźmi, którzy widzą to, że Bóg jest pośród nas, że Bóg jest obecny w naszym życiu. I tym miłym akcentem chciałem sobie wam tego życzyć i sobie, i życzyć wam dobrego dnia. Nie dajcie się temu życiu, światu, bo Jezus, który jest Panem, On to wszystko zwyciężył. I On przy nas jest tak blisko, bliżej niż sobie to wyobrażamy. Amen.